Kolejwizja, Roman Schmittendorf, serdecznie witam. Dzisiejszą relację przeprowadzimy z Gniezna, dokładnie mówiąc z terenu zabytkowej parowozowni w Gnieźnie. To okazały obiekt kolejowy, który powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku, trzy lata po budowie tutejszego dworca. W tym roku po raz ósmy tutaj odbyły się dni pary. Serdecznie zapraszam.
Tak naprawdę Dni Pary zaczęły się od imprezy szkolnej, tylko dla szkół, gdzie grupy klas były oprowadzane po parowozowni, była opowiadana historia tych murów. Z czasem przerodziło się to w taką dużą imprezę, gdzie przyjeżdżają różni partnerzy, gdzie jest coraz więcej atrakcji, gdzie przyjeżdżają parowozy i udostępniamy coraz większą część parowozowni. Już od kilku lat jako Gnieźnieńskie Stowarzyszenie Miłośników Kolei zajmujemy się częścią parowozowni już na stałe. W wakacje udostępniamy tą część dla zwiedzających. Jest to już normalna atrakcja turystyczna, która wpasowuje się coraz bardziej w ofertę Gniezna, ofertę gnieźnieńską turystyczną, bo oprócz katedry warto też w Gnieźnie zobaczyć coś innego. Co tutaj się działo w tym skrzydle warsztatowym? Tak jak wspomniałem, tutaj naprawiano wagony, naprawiano tutaj wózki, naprawiano osie, naprawiano elementy blaszane, czyli burty i podłogi, a także potem wagony już malowano na właściwy kolor i nanoszono oznaczenia. Taki cały cykl naprawczy nazywa się rewizją. Każdy pojazd szynowy co jakiś czas rewizję przechodzić musi. I proszę Państwa, przed wagonownią znajduje się ta ruchoma platforma. Jest to tak zwana przesuwnica. Widać dystrybutor, ten szary, ma nawet okna i można wejść do środka i tutaj właśnie tankowano lokomotywy spalinowe. Kiedy jadą ale niestety straciliśmy, ale niestety straciliśmy prawdziwą wizytówkę miasta przez głupotę niestety. A proszę Państwa, ograniczoną prędkością, dlaczego? Dużo gorszy dostęp do przyrządów i gorsza widoczność. Dlatego na stacjach końcowych parowóz odłączał się od składu, zjeżdżał tutaj na obrotnicę i obracało się go o sto osiemdziesiąt stopni, żeby mógł wracać kominem do przodu i po to również były obrotnice. W danym pomieszczeniu siedział dyspozytor, który miał doskonały widok na cały teren parowozowni i to on decydował, który parowóz ma wjechać, wyjechać, który pociągnie który skład, a który przeznaczyć do naprawy. I ta dyspozytornia jest bramowa z prostego, z prostej przyczyny. Kiedy budowano ją w okresie wojennym, zabrakło na nią miejsca. Tutaj była lokomotywownia, tutaj były tory, dlatego konstruktorzy zdecydowali się na dość ciekawy krok, na podniesienie tego budynku ku górze w taki sposób, że jak przez bramę można było przez niego Przejechać. I ten budynek był połączony linią radiotelefoniczną z tamtym szerokim budynkiem z napisem Gniezno. Jest to tak zwana nastawnia kolejowa. To stamtąd przekłada się wszystkie sygnały i rozjazdy w tym rejonie stacji Gniezno. I już mija dokładnie sto dziesięć lat od jej wybudowania, a tam technika wciąż się nie zmieniła. Jest to już dzisiaj zabytek. Proszę Państwa, teraz nad nami góruje ta tak zwana wieża ciśnień. Tam w tej szarej części znajduje się ogromny zbiornik na wodę, mieszczący nawet trzysta ton tej cieczy. Przy czym trzysta ton jest to zapas nieduży. W przypadku parowozów towarowych niejednokrotnie ten zapas wystarczał na zatankowanie zaledwie dziesięciu parowozów do pełna. Dlatego tutaj woda była uzupełniana, była uzupełniana z przepompowni w Jankowie Dolnym, osiem kilometrów stąd. I ta woda spływała rurami pod naszymi stopami do takich kranów wodnych, które znajdowały się zarówno w parowozowni, na tym ciągu, przy tym żurawiu węglowym, ale także w peronach, bo jeżeli jechał pociąg dalekobieżny, on nie miał czasu zjeżdżać na bok i tam się tankować. Tankowano go bezpośrednio w peronach. I ja teraz Państwa zapraszam nieco bliżej tego. Jest to rozjazd. Prosta sprawa, z jednego toru robią nam się dwa. Można jechać prosto lub w prawo. Gdzie byśmy teraz pojechali? W prawo, zgadza się, widzimy to po szynach, ale także widzimy to po tym sygnale na tym wskaźniku. Ta strzałka w prawo oznacza, że jedziemy właśnie w tamtym kierunku, ale starczy to przerzucić i szyny się przekładają, zmienia nam się też ten sygnał. Już teraz nie mamy strzałki, mamy taki prostokąt i mówi nam on o jeździe na wprost. Dla tych, którzy nie uważali, jeszcze raz przerzucam, proszę uważnie patrzeć.
Patrz, Franek, jak tam to jest. I się tory poruszyły.
I jest rozjazd przełożony. Jest to najstarszy system przekładania rozjazdów, system ręczny, potem weszły systemy mechaniczne, potem elektryczne, aż dzisiaj do systemów komputerowych, gdzie starczy jedno kliknięcie myszki i rozjazd się przekłada. A ja Państwa zapraszam na te płyty betonowe i kilka metrów w tamtą stronę. Nie jestem pedagogiem, zawsze lubiłem oprowadzać tutaj po parowozowni, robię to już osiem lat i jest to pewne wyćwiczenie. Staraliśmy się też w stowarzyszeniu szkolić nawzajem, że już nie tylko ja oprowadzam, jest kilka osób w stowarzyszeniu naszych wolontariuszy i członków, którzy też umieją oprowadzać po parowozowni, bo jedna osoba jest to za mało. Może czasem wiedza, którą przekazujemy, jest pobieżna, ale staramy się popularyzować osobom, które nie mają żadnej styczności z koleją, tą wiedzę techniczną, historyczną, bo wiadomo, jak przyjdzie miłośnik kolei, on zada zawsze jakieś szczegółowe pytanie, spyta się o coś więcej. Zawsze jesteśmy chętni, gotowi odpowiedzieć na takie pytania, ale dla zwykłych grup ta wiedza jest ogólna, tak żeby przybliżyć tematykę. Bo proszę Państwa, jak tankowano parowozy? Otóż parowóz podjeżdżał w to miejsce, tutaj ustawiał się tendrem, następnie pomocnik maszynisty chwytał za tą lancę, obracał ten kran wodny w następujący sposób Oraz odkręcał ten zawór i woda się lała. Obecnie się nie leje, ponieważ tamten zbiornik jest pusty, ale gdyby go napełnić, to woda by tutaj się wylewała sama. To jest bardzo prosty system, tam lustro wody jest wyżej, aniżeli wylot tego kranu, ale jeżeli by Państwu przyszło do głowy pod w pełni otwartym kranem wziąć sobie upalny dzień prysznic, to odradzałbym, ponieważ tutaj wylew wody przy dobrym ciśnieniu, przy pełnym otwarciu zaworu mógł dochodzić nawet do kilku ton na minutę, także byłoby to dość przygniatające doświadczenie. A ja Państwa teraz zaproszę w tamtą stronę.
Przede wszystkim to jest po prostu, że to jest coś innego. To jest coś innego, mogę być dumny, że robię coś innego. Poza tym mnie tutaj ciągnie. Ja tutaj mam swoich znajomych, którzy naprawdę są świetnym towarzystwem. Oni tak naprawdę tutaj mnie w to wszystko wciągają. Ja się powoli uczę na przykład oprowadzania. Ja tutaj cały czas na bieżąco się czegoś uczę i to jest jednak taka też lekcja życia po prostu, nie?
Z parowozownią w Gnieźnie miałem pierwszy osobisty kontakt w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Było to w związku z założeniem wraz z Generalną Dyrekcją P K P spółki naprawy parowozów Interlok w Pile. Delegacja fachowców od parowozów z P K P przyjechała tutaj ze mną, żeby mi pokazać, jak na co dzień wyglądała w tamtych czasach na P K P naprawa taka rewizyjna czy bieżące utrzymywanie parowozów. I teraz to trudno sobie wyobrazić, ale naprawdę prawie z każdej bramy za mną wychodziła lokomotywa parowa. Wszyscy te lokomotywy były albo pod parą, albo byli w trakcie oczyszczania kotła. Tam takie długie szczotki personel miał, żeby oczyszczać rury kotłowe z osadu. No, to było imponujące, po prostu cały ten teren przepełniony parowozami i było możliwe oglądać rzeczywiście, jak drobne naprawy są wykonane na bieżąco. Oglądaliśmy istniejący do dziś dnia dźwig do nawęglowania parowozów. No, te infrastrukturalne plusy miał ten teren i ma w zasadzie do dziś dnia. I z tego powodu, no, będąc tutaj po latach, to mam pewne sentymentalne uczucia i też żywię się nadzieją, że coś więcej z tego terenu znowu powstanie.
I warto tutaj pokusić się o porównanie, porównanie chociażby ze słynną parowozownią Wolsztyn, parowozownią, która ma stanowisko na parowozy osiem, a tutaj w jednej hali dwadzieścia cztery, czyli ta jedna hala jest trzykrotnie większa, a przypominam, że mamy też e, drugą. E, I proszę Państwa, tutaj po środku też mamy obrotnicę i obrotnicę jak najbardziej funkcjonującą. I czy miałbym dwóch ochotników dorosłych? Jest jeden i czy drugiego bym miał? Dobra.
Dobra, tam pan pójdzie, chodź.
Dorosłych ochotników. E, No właśnie, niestety mieliśmy ostatnio akcję dewastacji. Mieliśmy akcję, akcję dewastacji. E, okazało się, że sprawców bardzo łatwo było znaleźć, ponieważ byli za przeproszeniem na tyle głupi, że wstawili sobie zdjęcia na portale społecznościowe. I proszę Państwa, niestety obecnie nie możemy teraz chwilowo tego remontować, bo czekamy na oględziny jeszcze policyjne przed e, procesem o e, dewastację zabytku, ale niestety e, tak głupi ludzie niestety, przepraszam za słowo, są. E, ale proszę Państwa, co się stanie? Z panami przejdziemy na drugą stronę, ponieważ tam mamy korbę. Korba, która e, służy do obracania tej obrotnicy w przypadku awarii silnika elektrycznego znajdującego się tutaj i zobaczą Państwo, jak obraca się taka obrotnica. Państwo widzą, ta obrotnica pomimo ponad siedemdziesięciu lat na karku może działać siłą ludzkich rąk, się obracać e, i e, obracać całą tą masę żelazna znajdującą się na niej. Także jak Państwo widzą, ta maszyna nie chce się psuć, jest jak najbardziej funkcjonująca. Ja ją pójdę zaryglować. W grupie jest nas kilkunastu członków. Większość angażuje się w to, co tutaj się dzieje, angażuje się w naprawy, w dbanie o ten teren i w organizację Dni Pary. Jeżeli chodzi o sponsorów, to jest wiele firm, chociażby firma Bridgestone podarowała nam lokomotywę, lokomotywę czterysta dziewięć D A, która znalazła się na naszej wystawie. Są też lokalne firmy, na przykład firma Gardenia, która pomaga nam dbać o teren zielony, bo wbrew pozorom natura jest tutaj bardzo dużym przeciwnikiem. Także samorządy lokalne, chociażby powiat gnieźnieński, który dofinansowuje Dni Pary, Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego, który dofinansował nam pociąg specjalny z parowozem i parowozownia Wolsztyn, która organizuje em, przejazdy parowozem. Za chwilę wejdziemy do wnętrza tej hali, ale zwrócę jeszcze Państwa uwagę na ten wysoki komin. Komin, który ma pięćdziesiąt dwa metry wysokości. Komin, który nie był podłączony do żadnego pieca, do żadnego ogrzewania. To jest komin, który miał rolę tylko i wyłącznie wentylacyjną. Nad każdym z tych stanowisk znajdowała się specjalna czapa, specjalny okap, który wyciągał dym i parę z parowozów stojących na tych stanowiskach, tak żeby tutaj nie zatruwać powietrza. I ja Państwa teraz zapraszam w tamtą stronę, tak jak tutaj przyszliśmy.
Ja myślę, że impreza była naprawdę bardzo udana, ponieważ przesunęło się tutaj dość dużo ludzi, możemy tych ludzi liczyć w tysiącach, a naprawdę ludzie tutaj przychodzą po to, żeby zobaczyć tą historię, bo to jest największa taka parowozownia w Europie. Naprawdę warto to zobaczyć, tą historię, która się tutaj znajduje, bo jednak tutaj jest po co przyjść.
Wystawka dotycząca łączności i komunikacji na kolei. Proszę Państwa, ten stoliczek, prosiłbym, żebyśmy tak się wokół niego rozstawili, bo tutaj jest kilka rzeczy, które są ciekawe. Proszę Państwa, dzisiaj na kolei mamy krótkofalówki, łączność radiową, bezprzewodową, a dawniej taką flagą podawało się sygnały, na przykład sygnał stop, sygnał do mnie i mogliśmy tylko liczyć na to, że maszynista nas zauważy. Nocą mógł nas nieco łatwiej zauważyć, kiedy mieliśmy lampę. Taką lampą też podawaliśmy sygnały, jest to lampa karbidowa, na dół sypie się karbid, z tyłu wlewa się wodę, powstaje palny gaz acetylen i płonie nam tutaj płomyczek. A kiedy maszynista nie miał szansy nas zauważyć, bo na przykład był bardzo daleko od nas, na przykład na końcu czterdziestowagonowego składu, no to pozostawało nam nadać sygnały dźwiękowe, na przykład sygnał stop.
W ten sposób się podawało. Oczywiście maszynista mógł nam odpowiedzieć na przykład czymś takim. Jest to właśnie trąba z lokomotywy i prosiłbym Państwa o rozstąpienie się, ponieważ ta trąba jak najbardziej działa. Jest to dobry test pulmonologiczny. Uwaga! Jak najbardziej funkcjonuje. A proszę Państwa, do łączności pomiędzy stacjami telefon. Telefon, który nie ma żadnej klawiatury, żadnej tarczy, ale za to ma korbkę i można było się spróbować do abonenta po drugiej stronie tego kabla. E, ale proszę Państwa, jeżeli pracowaliśmy w torach, no to trzeba było ze sobą zabrać taki, oj, taki telefon akumulatorowy, sobie przycisnąłem trąbkę, e, taki telefon akumulatorowy, brało się go i jak się chciało gdzieś zadzwonić, to trzeba było podejść do słupa telefonicznego. Tutaj mamy tak, dokładnie, trzeba było się podpiąć tymi zaciskami do kabli ze słupa i można było spróbować sobie zadzwonić. Do tego służył ten telefon. Jest to ważne dla kolejarzy, bo większość, którzy jeszcze tutaj do nas przychodzą, pamiętają czasy stulecia parowozowni, pamiętają stawianie tego pomnika. To jest pewien symbol, jest na wprost głównego wejścia do parowozowni. To musiało z nami zostać i dalej szczęśliwie z nami jest, świadczy o naszej wspólnej historii.
Dla powstania narodowości Gniezno i lokomotywownia miało pewne znaczenie.
I to są tematy, które będą omawiane najprawdopodobniej w przyszłym roku. Co roku omawiamy inny okres, kiedy trwała nasza parowozownia. Był okres wojenny, okres międzywojenny. W tym roku omawiamy okres P R L u, trudny dość okres w naszej historii, ale też ważny. A przyszły rok planujemy właśnie poświęcić tym czasom przed tysiąc dziewięćset osiemnastym rokiem.
Szczególnie sympatyczne były wyprawy parowozem w okolicy Gniezna. W tym celu parowóz ten przyjechał specjalnie z parowozowni w Wolsztynie. Oto kilka ujęć z szlaku i z dworców.
Po drugiej stronie mostu drogowego, czyli w bezpośrednim otoczeniu parowozowni normalnotorowej, znajdują się tereny kolei wąskich na prześwicie toru siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Początki wąskotorówki w Gnieźnie sięgają do tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Wtedy powstał pierwszy odcinek trasy do Niechanowa, co ciekawe, na prześwit toru dziewięćset milimetrów. W następnych latach przebudowano trasę dalej do Anastazewa, a prześwit toru tych dalszych odcinków już był sześćset milimetrów. Powstało też odgałęzienie do Wrześni. W okresie przed pierwszą wojną światową niedaleko od Gniezna znalazła się granica między zaborem pruskim i zaborem rosyjskim. Po tamtej stronie car rosyjski zatwierdził również budowę kolei wąskotorowej, ale o prześwicie toru siedemset pięćdziesiąt milimetrów, tak żeby w przypadku wojny nie byłoby możliwe, że Niemcy by się podłączyli w sposób prosty pod tory istniejące po stronie rosyjskiej. Ale w trakcie pierwszej wojny światowej Niemcy i tak połączyli tę linię, przekuwając odcinek z cukrowni Gosławice do Gniezna na prześwit toru panujący po stronie zaboru niemieckiego, czyli na sześćset milimetrów. W ten sposób można było nawet przejechać bezpośrednio z Gniezna do Konina na przykład. Długość połączonej sieci wynosiła prawie dwieście kilometrów. Po drugiej wojnie światowej oczywiście te wszystkie tereny, łącznie z wąskotorówkami, przejęła Polska, przejęły polskie koleje państwowe. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku cała ta sieć, o której mówiłem przed chwilą, została przekuta na panujący w Polsce główny prześwit toru wąskiego na siedemset pięćdziesiąt milimetrów i tak to pozostało do dziś dnia. Niestety w ostatnich latach, no, zniknęły różne odcinki, więc obecnie już po wąskim torze nie sposób przejechać z Gniezna bezpośrednio do Konina albo do Krośniewic. W ostatnich latach P K P całkowicie zrezygnowało z użytkowania placówki w Gnieźnie. Miała nawet być rozebrana na rzecz budowy galerii handlowej. Ale dzięki społecznej inicjatywie, która ostatnio jest wspierana przez powiat, między innymi przez powiat i województwo, jest szansa, że Parowozownia ta ożywi się na stale jako miejsce muzealne i turystyczne.
Co dalej z parowozownią? Chcemy z mieszkańcami wymienić się spostrzeżeniami, pomysłami, dlatego że w przyszłym miesiącu planowane są warsztaty urbanistyczno-planistyczne na tym terenie we współpracy P K P z miastem Gnieznem, które mają przynieść odpowiedź, co tutaj dalej będzie. My chcemy też swoją spójną koncepcję przedstawić.
Musimy sobie zdać sprawę, że jest to najlepiej zachowany, tak duży obiekt w Europie w tej chwili. I no, nie powinniśmy dopuścić do tego, żeby on został w jakikolwiek sposób zniszczony.
Tu chyba w dwa tysiące dziewiątym roku zakończyła się naprawa parowozów i od tego czasu to stoi, niszczeje i nie ma na to pomysłu. Ożywa to tak jak teraz ożyło na kilka dni w roku, kiedy organizowane są dni pary. No i widać olbrzymie zainteresowanie. No i teraz jeśli chodzi o tę konkurencję, ja uważam, że to absolutnie nie byłaby konkurencja, ponieważ mogla, można by, tak jak dzisiaj przyjechał z Wolsztyna pociąg, pięknie zorganizować pociągi, które jadą na przykład chociaż raz w tygodniu, w niedzielę, kiedy nie ma ruchu planowego, tak jak teraz on ruszył, kiedy te parowozy mogą wyjechać na tory w innym celu, zorganizować takie pociągi między Wolsztynem a Gnieznem.
Bardzo dobry pomysł, bardzo fajna inicjatywa, że parowozownia ożywa. No nie ukrywam, że fajnie by było, gdyby to nie było tylko raz do roku otwierane, tak, czy na jakieś mniejsze spotkania, gdyby faktycznie pojawiło się tutaj muzeum.
Można też linią dwieście osiemdziesiąt jeden zahaczyć o Jarocin, przecież tam też jest świetna kolekcja i można by to połączyć i można by zrobić taki szlak placówkami muzealnymi.
Duży obiekt, który byłby pod auspicjami państwowymi i traktowany jako dziedzictwo. I dobrą okazją byłoby stulecie niepodległości, bo rok dwa tysiące osiemnasty to jest sto lat odzyskania przez Polskę niepodległości. I taka inicjatywa, gdyby została zrealizowana, na pewno by została przez wszystkie środowiska przyjęta bardzo pozytywnie, bo to jest obiekt i ta idea, która nie kłóci ludzi, nie powoduje kontrowersji, tylko raczej łączy. Dlatego też ja bardzo zabiegam o to, żeby w Gnieźnie takie narodowe muzeum powstało.
Jest plan, aby Narodowe Muzeum Kolejnictwa powstało na Odolanach w Warszawie. I dla mnie jako Wielkopolanina, jako człowieka, który żyje wielkopolską koleją, no jest to olbrzymi absurd.
Warszawa powinna mieć instytucję, która będzie też o historii kolei opowiadać. I tak by ta stacja muzeum to realizowała. Tylko uważamy, że obiekt gnieźnieński jest cenny historycznie i należy go uratować. I ta koncepcja powinna być trochę zmniejszona tam i część pieniędzy przeznaczona na Gniezno i przede wszystkim, żeby państwo polskie, żeby pani premier stwierdziła, że jednak to jest dobry pomysł tutaj to realizować.
Na dzisiaj to jest wszystko w naszym magazynie z Gniezna. Do następnego razu. Do widzenia.